Bo ja mam poważny problem z rodzicem, z partnerem, z partnerką, z dzieckiem, z kolegą, z kimkolwiek Państwo sobie życzycie. I ta osoba mówi, że ja mówię jak do ściany, a on, ona nie reaguje, nie słucha, nie rozumie. Czyli osoba raportująca nalega na zmianę ludzi, którzy mają prawo być tam, gdzie chcą i na przepalenie swojego potencjału, na wymierzenie im lub sobie sprawiedliwości. Tutaj do głosu dochodzi problem ze sobą. Nie, nie macie Państwo problemu z innymi, macie problem ze sobą, czyli zderzenie czasem całkowicie nierealistycznych oczekiwań versus rzeczywistość, czyli wykorzystanie nieadaptacyjnych schematów oraz ich codzienne pogłębianie, bo komunikatywność to nie jest ani wylewność, ani pretensje, ani też źle pojęta szczerość. To jest kompetencja dla ludzi świadomych i do rozwinięcia w każdym wieku pod warunkiem ucieleśnienia, czyli przełożenia wiedzy na praktykę, czyli wdrożenie, bo nam się wydaje, że komunikatywność to jest umiejętność wypowiedzenia się. Otóż nie, za chwilę o tym powiem. I albo Państwo macie emocje i je integrujecie w sposób funkcjonalny, albo emocje mają Was i jesteście reakcyjni, czyli instynkt odbiera tutaj rozum i dochodzi do głosu. Więc są trzy poziomy komunikacji i warto je znać, aby komunikować do ludzi, którzy są do tego zdolni. Poziom numer 1. Osoba nie słucha uważnie. Słucha i od razu przeskakuje do konkluzji bez znajomości szerszej perspektywy. Słucha po to, aby odpowiedzieć, używa agresji, bierności lub biernej agresji. Mało tego, sztywno trzyma się własnego zdania, nie rozwinęła autorefleksji, mimo że nauka i doświadczenie mówi inaczej. Ta osoba wie swoje, znacie to skądś, i nic ani nikt nie jest w stanie jej przekonać, że jest inaczej, szkoda prądu. I w konflikcie dąży do rywalizacji, do przewagi i jest nastawiona jedynie, uwaga, na monolog, to nie jest komunikacyjność, przekazanie informacji, nie rozumie, co to jest empatia i wzajemność. Dialogu tutaj nie będzie, a zmiany tym bardziej. Taka osoba jest nastawiona na wymówki, defensywę oraz atak. Ma bardzo dużo zniekształceń poznawczych które wpływają, w jaki sposób postrzega oraz przetwarza swój świat. Numer 2. Słucha czasem tego, co jest wygodne. Trzyma się własnego zdania, czasem otwiera się na opinie innych. Udziela rad i niechcianego feedbacku. W konflikcie często do rywalizacji i do przewagi musi mieć rację. Jest nastawiona na wymówki, atak i defensywę. Nastawiona na przekazywanie informacji, rzadko nawiązuje dialog, bo komunikacja, proszę Państwa, to jest dialog, a nie monolog. Jeśli już się do tego skłania, to na własnych jedynie zasadach. Ma również dużo zniekształceń poznawczych. Poziom numer 3. Słucha empatycznie, tak? Słucha po to, żeby zrozumieć, a nie po to, żeby odpowiedzieć. Ma otwarty umysł, który jest otwarty na świat, tak? Na naukę, na wiedzę oraz na przyjęcie zdrowego feedbacku. Zawsze będzie prowadzić dialog i taka osoba jest nastawiona na współpracę i na rozwiązywania jakichkolwiek problemów. I jeżeli zaczniecie Państwo zwracać baczniejszą uwagę na to, w jaki sposób się komunikujecie z innymi oraz co inni mówią do Was, zmienić się może zasadniczy Wasz wewnętrzny dialog, uważność, stawianie granic, percepcja swoich własnych wewnętrznych wartości i taki sposób komunikacji wydobywa prawdziwe człowieczeństwo oraz zdolność do współodczuwania, do zrozumienia cudzej pozycji, do empatii, gdzie każdy w dialogu jest ważny oraz równy i emocje tam są integrowane i procesowane na bieżąco, zapobiegając eskalacji, gdzie ciśnienie zdrowo schodzi z nadmiernie napompowanych opon i człowiek przestaje mówić za przeproszeniem do cudzej dupy, tak? I tam schodzi się w tym sposobie do głębokiej komunikacji, bo relacje z każdym można zaorać w 3 minuty i ona się nie podniesie nigdy, a my podejmujemy decyzję, czy chcemy budować siebie, tak? Oraz innych, czy też nie, bo zamiast wyglądać ładniej, my chcemy stać się lepsi, głównie komunikacyjnym, bo świadomość nam daje wybór, a wybór nam daje wolność, a wolność również to jest ta od zarządzania innymi ludźmi, co robią, co myślą, co mówią, czego robią, czego nie robią i tak dalej. I szkoła was tego nie nauczy, bo to nie leży w jej interesie, bo takie zadanie, nauczenie dziecka porządnej komunikacji, wzajemności, to jest zadanie systemu rodzinnego, bo jak dziecko idzie do szkoły i ma 7 lat, to na to po prostu jest za późno. Czasami jest za późno na tą korektę, jeżeli dziecko tak komunikuje się w taki sposób, jak do niego komunikuje się lub nie w domu. I ja będę Was zachęcać do tego, żeby w każdym wieku zawsze podnosić swoje kompetencje komunikacyjne, bo to jest klucz naprawdę do nie tylko fajnych relacji, ale również swojego własnego życiowego sukcesu, bo to nam daje takie zdrowe poczucie własnej wartości, jak i buduje nam pewność siebie. Proszę Państwa, to nie jest sprint, to jest maraton, żeby pewne techniki komunikacji, które wykluczają jakąkolwiek manipulację z waszego życia, tak, wcielić, tak? I będziecie błądzić, się potykać, ale z praktyką będziecie coraz lepsi i link do Mistrza Komunikacji Serca jest w opisie tej transmisji. To będą najlepiej wydane pieniądze w waszym życiu. I link również będzie w relacji na TikToku, jak również na Instagramie oraz na Facebooku. Do zobaczenia zatem i porozmawiajmy jak empatyczni ludzie.